To było tam, za drzewami. Nie zauważyłam go i nagle upadłam.
Ten korzeń codziennie wykorzystuje swoją pozycję, by popisać się przed kolegami.
Szedłem tędy, w nocy. Było ciemno. W klatce poczułem, że coś zsuwa mi się z głowy na ramię, a potem na ziemię. To był zwykły liść.
Średnio co trzeci człowiek jest wykorzystywany przez liście jako środek transportu. Jeżeli kiedykolwiek zostałeś wykorzystany przez rośliny, teraz ty je wykorzystaj.
Coś nowego w pieguskach? Tak! Więcej kawałków czekolady! Autentycznie więcej rodzynek! I całe mnóstwo orzechów! Już są nowe, lepsze pieguski, które mają teraz naprawdę maksymalny smak i zwiększony ładunek dodatków. Nowe pieguski! Złap ten smak!
Peugeot trzysta siedem, samochód roku dwa tysiące drugiego.
W każdej chwili możesz potrzebować świeżego oddechu. Dlatego gumę do żucia Winterfresh powinieneś mieć zawsze przy sobie. Winterfresh zapewnia mroźny i świeży oddech.
Pomocy.
Służę uprzejmie. Nowy, zdrowy, owocowy batonik Danio. Nowość. Serek i owoce są dla niepoznaki pokryte czekoladą.
Sprytne.
Danio z nieba spada, kiedy głód dopada.
Matko!
Teraz już nic nie odbierze ci przyjemności gotowania. Nowy Masmix w płynie. Zastąpisz nim i masło, i olej, i margarynę. Masmix kulinarny. Nie rozpryskuje się, nie pali i idealnie odmierza. Masmix kulinarny. Gotowanie jest fajne.
Kobiety. No kto je zrozumie? A to ich karmi, to ja nie wiem, co to jest w ogóle.
Boguś, co ty wiesz o karmi?
No tak.
Karmi. Lekki karmelowy smak. Wiemy, co dla nas dobre.
Chcesz?
Mhm.
Słodka chwila. Chwila zapomnienia.
No nie, sama sobie nie poradzę z tymi zaciekami.
To może spacerek?
A żebyś wiedział.
Nie trzeba się męczyć, bo Cilit Mleczko zwalczy brud. Z nim porządki to dziecinna igraszka, bo bez trudu usuwa zabrudzenia, kamień i rdzę. Ha, i kuchnię też dopieści. Nowy Cilit Mleczko.
Bez trudu usuwa kamień i rdzę. To teraz jeszcze upiecz ciasto.
Warto mieć swoje pięć minut. Jabłkowo-cynamonowe. Nowe.
Malinowe.
Waniliowo-rodzynkowe.
Pierwsze takie na gorąco.
Lekka manna z mlekiem i owocami.
Pobierz energię.
Nowe danie w pięć minut. Winiary. Dobre pomysły, lepszy smak.
Nowa guma do żucia Winterfresh Icy Blast zapewnia mroźny i świeży oddech.
Najpierw obudził mnie pocałunkiem. Potem podarował mi kwiaty. Ale prawdziwą przyjemność sprawił mi, podając moją ulubioną kawę. Jedyną kawę o prawdziwie królewskim aromacie. Jacobs Kronung. Prawdziwie królewski aromat.